Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam mój haul zakupowy z Decathlona. Ok, to zacznijmy. Pierwszą rzeczą jest taka skrzynka na szczotki, na uwiązy i w ogóle. Jest ona marki Fouganza, tak jak większość rzeczy w Decathlonie. Akurat ja wybrałam sobie taką szarą z takimi błękitnymi elementami. I w środku prezentuje się ona tak. Nie ma żadnych szufladek, ale taką też chciałam, żeby po prostu była najzwyklejsza, najprostsza. No i powiem Wam, że fajnie udało mi się ją znaleźć. Jest ona w różnych odcieniach i naprawdę mega polecam, choć jeszcze sama nie testowałam, ale wydaje mi się, że będzie się dobrze sprawdzać, jeżeli nie będę, że tak powiem, nią nigdzie rzucać, co mi się czasem zdarza. Mam takie zapiątko, najprostsze. Jak się ją podnosi, to też się nie odpina, więc jest naprawdę spoko. Kolejnie mamy zwykłe czarne bryczesy jeździeckie. Tutaj jest kieszonka na telefon. Mam jedną taką parę i szczerze mówiąc sprawdzają mi się świetnie, dlatego dokupiłam jeszcze jedną. Mają tutaj szlufki na pasek. Są bardzo fajnie skrojone, bardzo dobrze mi się w nich jeździ. I szczerze mówiąc są przemega, naprawdę bardzo mi się podobają. Są niby takie zwykłe czarne, ale naprawdę do wszystkiego da się je dopasować. Kolejnie jest taka para skarpetek jeździeckich. Są one w takim jakby odcieniu, mają taki delikatny niebieski, szary, biały. Są naprawdę ładne według mnie. Mam właśnie tego typu skarpety, tylko w innych kolorach, więc stwierdziłam, że to też będą fajnie się spisywać. No, skarpet według mnie nigdy za wiele, bo wiadomo, pocą się i w ogóle i później trzeba je prać. No i jeżdżenie bez skarpet jest dla mnie dość uciążliwe, więc mega dobrze mi się w nich jeździ. Co prawda wiadomo, po czasie też się mechacą, ale są naprawdę fajne i szczerze lubię w nich jeździć. Kolejnie jest taki zwykły granatowy bacik, też z Fouganzy, z taką rączką tu do założenia. Szczerze zastanawiałam się nad czarnym i granatowym, ale wybrałam jednak ten. Tu ma taką końcówkę. Nie testowałam, ale chciałam mieć jeden krótki bacik. Mam jeszcze taki długi, ale muszę go odebrać z poprzedniej stajni, więc na chwilę obecną będę jeździć z tym, bo na tym z krótkim jeździ mi się wygodniej, więc mam nadzieję, że będzie mi służył. Tutaj mamy takie przypięcie do lonży. Ja akurat lonży mam właśnie w identycznym kolorze, też z Decathlonu i szczerze mówiąc mi się to bardzo przyda. Będę to sobie przypinać zwyczajnie do ogłowia, tu będę sobie przypinać lonżę i mam nadzieję, że będzie mi się na tym fajnie pracować z Rozalką, bo szczerze no, moja instruktorka ma takie coś i mówi, że to bardzo pomaga, więc zdecydowałam, że też sobie coś takiego kupię i mam nadzieję, że będzie mi to ułatwiało pracę na lonży z Rozą.
Kolejnie mamy taki granatowy uwiąz. Znowu taki zwykły karabinczyk, ale no nie wiem, jakoś tak nie mogę znaleźć żadnego takiego pasującego dla mnie uwiązu z tym bezpiecznym, więc wzięłam taki o. Jest on w kolorze granatowym. I przepraszam. I dlaczego go kupiłam? Bo tamten mój stary czarny się delikatnie mówiąc mechaci. Taki mam czarny, zwykły materiałowy i on się, że tak powiem, delikatnie pruje. Ten mi się wydaje, że będzie dość trwały, więc sobie go kupiłam. Poza tym, no, zawsze jak mi się tamten gdzieś zgubi albo ten, no to mam ten drugi, więc zawsze to się jakoś przyda. Następnym produktem jest taka maseczka na muchy. Ja ogólnie chciałam kupić taką z tą taką siatką, to taką całą, ale nie byłam pewna co do końca do rozmiaru, więc stwierdziłam, że na razie wezmę tą, a później zobaczymy, czy w ogóle Roza będzie lubiła chodzić w czymś takim. Rozy po prostu bardzo, bardzo gryzą muchy i dlatego to mi się bardzo, bardzo przyda. Jest to z regulacji, ma takie paseczki, o, jest czarny, co według mnie będzie dość dobrze pasować do kantara i mam nadzieję, że Rozalia będzie się w tym w miarę tam czuła i nie będzie z tym świrować. Też jest to chyba z Fouganzy, o tak, z Fouganzy i mam nadzieję, że będzie się fajnie sprawować, bo no, tak powiem, bardzo zależy mi na tym, żeby Rozy przestały gryźć te muchy, bo później wraca cała taka, <laughs> że tak powiem, pogryziona i jest zdenerwowana. Cały dzień by najlepiej siedziała w stajni, a wiadomo, że pastwisko dla konia jest ważne. Kolejnie mamy taki płyn do nabłyszczania skóry i sierści konia, do rozczesywania grzywy i ogona i dla dłuższego rośnięcia. Kupiłam taki duży, naprawdę jest spory, bo ma 750, tak, 750 ml. I jeszcze mówiąc, fajnie pachnie. Zobaczymy, jak tam Roza go zaakceptuje. No, głównie będzie on raczej do grzywy i ogona, ale sierść też spróbujemy sobie jakoś popsikać. Taki o. Fajny nawet się wydaje tak na pierwszy rzut oka. Zobaczymy, jak tam będzie on się sprawował u Rozi. Ostatnim już produktem są owijki Fouganzy. Takie czarne, neutralne. Chciałam ogólnie kupić ochry, ale stwierdziłam, że na razie nie wiem, jaki rozmiar Rózia nosi. Poza tym, jak będę miała siodło, żeby sobie dopasować kolorystycznie, więc stwierdziłam, że kupimy sobie owijeczki. Są one dość długie, bo tu macie je zwinięte na 3 razy. Mam nadzieję, że przypasują mi i Rozie do gustu, bo zależy mi na tym. I zobaczymy, jak będą się sprawować. Na pewno recenzja z nich oraz z Tego namuchy, tej takiej maski jakby będzie później na kanale. No ogólnie są według mnie mega fajne i mają bardzo przyjemny materiał. Także to była ostatnia rzecz. I na tym właśnie kończymy. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie, której z tych rzeczy chcielibyście mieć recenzję na kanale. Jaki filmik chcielibyście jako kolejny. Zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie ten oto filmik. I w sumie do zobaczenia kolejnym razem.